Z tych rzeczy w Polsce na iPhone'ie nie skorzystamy, mając iOS dwadzieścia sześć. Wciąż brakuje nam wsparcia dla między innymi iPhone Mirroringu czy nagrywania połączeń głosowych. To funkcje znane z iOS osiemnaście, ale teraz również nie będziemy mogli korzystać między innymi z funkcji tłumaczenia rozmów na żywo poprzez AirPodsy, ze względu na to, że jest to sprzeczne z dyrektywami Unii Europejskiej. No i niestety nawet jak język jest wspierany, taki jak hiszpański, angielski, niemiecki, to na przykład właśnie będąc w Niemczech dalej nie będzie można korzystać na terenie naszej wspólnoty z tychże funkcji, łącznie oczywiście właśnie w Polsce, ale dodatkowo w naszym kraju, przez to, że polski nie jest w ogóle wspierany, no to nie możemy korzystać z innych też opcji. Między innymi tutaj chodzi o nową funkcję screen callingu, tak aby na przykład osoba, która do nas dzwoni, musiała się przedstawić. Jest to świetna sprawa dla tych wszystkich osób, do których dzwoni bardzo dużo telemarketerów. Z drugiej strony Hold Assistant, kiedy wy dzwonicie na przykład na infolinię i czekacie na pracownika, aż odbierze, iPhone tak naprawdę będzie czekał za was i powiadomi was w momencie, w którym on już będzie wreszcie dostępny. Nade wszystko nie możemy też korzystać z funkcji tłumaczenia rozmów, czy to podczas połączeń telefonicznych, poprzez FaceTime'a albo iMessage. Jeśli chodzi o wiadomości, wsparcia dla sztucznej inteligencji w generowaniu szybciej skrótów w aplikacji Skróty, no i nade wszystko na przykład tłumaczenie tekstów piosenek w Apple Music też u nas nie będzie działać z racji tego, że język polski nie jest wspierany, także iOS dwadzieścia sześć jest naprawdę bardzo fajną aktualizacją, bardzo dużą i przydatną, ale niestety w takich krajach jak Polska, czy częściowo w innych krajach Unii Europejskiej, jak widzicie, ten system niestety jest bardzo mocno okrojony i trzeba używać tak naprawdę amerykańskiego konta z amerykańskim regionem i adresem, aby mieć, aby przynajmniej w części przypadków mieć w ogóle dostęp do tej funkcji, bo niektóre są tak blokowane, że nawet to po prostu nie pomaga.